Dzień dobry kochani, kolejny odcinek świeżutki wlatuje dzisiaj rano. Zapraszamy do obejrzenia go w całości. Chcieliśmy najpierw Wam zadać pytanie, czy składacie obietnice? Czy uważacie, że są dobre? I czy macie jakieś fajne, ciekawe historie, którymi możecie się podzielić w związku z obietnicami? Co myślicie na ten temat? Dawajcie przykłady i rzucamy do czytania. Czytać będzie Piotr.
Będziemy, tak, ja przeczytam, będziemy czytać z trzynastego rozdziału Księgi Wyjścia od wersetu siedemnastego dalej. A stało się tak, że gdy faraon wypuścił lud, Bóg nie wprowadził go drogą przez ziemię mm, Filistynów, chociaż była bliższa. Bóg bowiem powiedział, żeby lud na widok wojny nie, za, nie żałował i nie wrócił do Egiptu. Ale Bóg prowadził lud okrężną drogą przez pustynię nad Morzem Czerwonym. I synowie Izraela wyszli z ziemi Egiptu w bojowym szyku. Mojżesz wziął też ze sobą kości Józefa, gdyż ten zobowiązał synów Izraela przysięgą, mówiąc: na pewno Bóg was nawiedzi. Zabierzcie więc stąd ze sobą moje kości. Wyruszyli z Sukot i rozbili obóz w Etam, na skraju pustyni. A Pan szedł z nimi za dnia w słupie obłoku, by prowadzić ich drogą, a nocą w słupie ognia, by im świecić, żeby mogli iść dniem i nocą. Nie oddalał się od słupu, od ludu ani słupa mm, obłoku za dnia, ani słupa ognia nocą.
Tak jest. <laughs> Mamy tutaj początek wędrówki. Początek wędrówki jest bardzo ciekawie opisany z tego względu, że Bóg podaje nam parę powodów, jakby, które określają trasę tej wędrówki. I po raz kolejny widzimy tu, że jakby Pan Bóg już widzi, jaka to będzie wędrówka. Wcześniejsze doświadczenia, ich tupecik też pokazuje, jakiego typu to będzie wędrówka. Ale to jest ciekawe, że Pan Bóg musi specjalnie zaplanować trasę w taki sposób, żeby ci ludzie dokończyli ją, wrócili do Kanaanu.
Mhm. Dla mnie to, to, to jest ciekawe, dlatego że pokazuje nam jakieś takie działania, które mogą się odbywać na zapleczu, a my o nich możemy całkowicie nie być świadomi. No bo przecież patrząc na to, no to Bóg, tak jakby czytamy takie sprawozdanie, w której Bóg mówi niejako do narratora, do, do osoby, do kronikarza, który sprawozdaje, że no wiesz, nie, nie, nie puściłem ich przez ziemię Filistynów, no bo by się przelękli wojnie, tylko puściłem ich naokoło.
Tak jest.
Nie mamy sprawozdania, że Bóg mówi te konkretne rzeczy do Izraela. I to prowadzi mnie do takiego wniosku, że to życie, w którym jestem, sytuacje, przez które przechodzę, są takie, jakie są, jakie, jakie sobie interpretuję, fajne, niefajne, trudne, frustrujące, ale nie mam pojęcia, przed czym Bóg mnie obronił, prowadząc tą konkretną drogą.
Mhm. Mhm.
A to, a to prowadzi mnie znowu do takiego wniosku, że w takim razie mogę być, ufając, że Bóg jest jaki jest, mogę być Bogu wdzięczny za to, że a, Za to, że mm, uchrania, uchrania mnie przed rzeczami gorszymi niż te, które mnie spotykają.
Mhm. To jest ciekawe, że jakby Pan Bóg chroni, sprawiając, że droga jest trudniejsza, żebyś nie ulękł się tych trudniejszych rzeczy, żeby ci było <laughs> trudniej wrócić.
Mhm.
W takim sensie, że to jest dla mnie takie dość ciekawe, tak, nigdy nie myślałem o tym, że <clears throat> Pan Bóg też chce mieć ciebie jakby od początku do końca, w takim sensie, że chce, żebyś był zbawiony, więc zrobi dosłownie wszystko, żebyś ty zbawiony był.
No. Robi wszystko.
I to mi pokazuje taką fajną miłość Boga.
Tak, to prawda.
Jest, tak, tylko że ja na przykład bym się nie odważył na coś takiego, żeby stawiać takie te.
Troskę. No bo nie jesteś wszechwiedzący.
No właśnie, ale dzięki temu, że wierzymy w Boga, który ma tą e, zdolność przewidywania różnych e, jakby <laughs> różnych linii historii i jest po prostu wszechwiedzący i on po prostu wie, jak coś się skończy, więc zakłada, że e, zrobi coś takiego. I to jest dla mnie fajne, no bo to daje mi taką pewność, że jeżeli nawet czuję się, że, że jestem w jakimś trudnym położeniu, to to może oznaczać to, że przybliżam się do celu, nie? Że przybliżam się do tego Kananu, że przybliżam się do tego miejsca, w którym Bóg chce mnie, ale robi to w taki sposób, żebym ja nie musiał podejmować decyzji, czy wracam, czy nie. W sensie, bo Izraelici jakby dalej to robili, oni dalej mieli wolną wolę, nie? Bo dalej się buntowali, dalej robili dymy, dalej <laughs> mieli problemy i tak dalej. Ale mm, jakby Pan Bóg zapytał ich raz, idziecie? Idziemy. No to jak idziecie, to idziemy już na fulla po mojemu, nie?
Mhm, mhm. Jednocześnie jest też taka ciekawa koncepcja związana właśnie z tym, jak Bóg prowadzi lud po pustyni. No bo możemy też powiedzieć, że skoro on jest wszechmogący, no to przecież i tak mógłby sprawić, że ta, ta droga przez ziemię filistyńską byłaby łatwa, lajtowa, yy, która mógłby spowodować, że nie wiem, wojny się skończą, mógłby spowodować, że Izrael się ich nie przelęknie albo coś tego typu. A jednak mm, czytając ten fragment, czytając to sprawozdanie, wydaje się, że Bóg, mimo że miałby jakąś szybszą, prostszą drogę, to bierze pod uwagę dobrostan człowieka albo właśnie te rzeczy, które mogą potencjalnie na niego wpływać. A zamiast wybrać po swojemu dla siebie najbardziej optymalną drogę, to bierze pod uwagę człowieka, tego, co on jest w stanie znieść, co jest w stanie przecierpieć, a no i decyduje się zaadaptować swój plan do możliwości ludzkiego, do, do możliwości ludzkich.
Mm. No. Tym bardziej, że jak się prześledzi właśnie Torę, czyli pięcioksiąg, to zobaczy się, że Pan Bóg jakby nie poprowadził Izraelitów do wojny, która jest niemożliwa, To przez to, że Izraelici zgrzeszyli, to oni musieli się tak nasapać, żeby zdobyć tę ziemię, ale ogólnie to jest bardzo dużo wersetów, które mówią o tym, że ja poślę na przykład tam szarańcze, ja poślę coś tam, poślę jakąś pogodę, poślę to, zrobię tak, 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 że oni sami się przesiedlą i te podbicie tej ziemi w ogóle nie będzie trudne, nie?
Mhm.
Że ta ziemia będzie bogata, dobra i tak dalej.
Mhm.
No i mi się wydaje, że to jest jeden z takich ciekawych czynników, że ten plan, nie? O którym Bóg mówi, żeby się nie cofnęli, nie? To, że on prowadził do, do łatwego rozwiązania, ale Izraelici nie chcieli i dlatego potem było trudno, nie?
Mhm. To prawda. Więc widzimy tutaj Boga, który mimo wszystko jest takim Bogiem, który troszczy się o, o, o swojego, o swoich wybranych.
Tak.
Co jest jednocześnie, co w tym samym też fragmencie jest fajnie przekazane, że niektórzy z nich przynajmniej są w stanie docenić to działanie Boga, tą jego wierność. No i mamy tutaj wspomnianego Józefa, który mm, wymuszając na swoich braciach czy na całym narodzie, to jest kwestia tłumaczenia i jak się go zrozumie, ale wymuszając na, mm, na, na narodzie transport swoich prochów do ziemi obiecanej, no to obrazuje też pewnego rodzaju e, ufność Bogu, że on ostatecznie te swoje obietnice i tą swoją troskę mm, da dowód tego i ten lud wyciągnie i bezpiecznie doprowadzi go do ziemi obiecanej.
Mhm. <clears throat>
Więc mamy tutaj z jednej strony właśnie takiego dobrego Boga, który troszczy się mm, o człowieka, o jego dobrobyt tutaj i o jego dobrobyt w ciągu drogi, ale mamy też człowieka, który podejmuje się zaufania tego, temu Bogu.
Mhm. Tak.
I to jest taka fajne, fajna kooperacja.
Mm. Więc ogólnie można by to było tak podsumować, że mm, <clears throat> Bóg ma dla nas naprawdę najlepszy plan. Pomimo tego, że nam w danej sytuacji, w danym momencie nie wydaje się najlepszy.
Mhm.
I ja jakbym mógł tak szybko swoje doświadczenie takie powiedzieć, że nie konkretne, ale takie schematyczne, że miałem moment, w którym bardzo źle się czułem. Myślałem, że jestem w totalnie tragicznym miejscu, ale pomimo tego czułem pokój, pomimo tego, że było pieruńsko trudno, w takim sensie najróżniejszym, fizycznym, mentalnym i tak dalej. Ale z koniec końców myślę, że to jest dobre, albo miałem takie sytuacje, w których na początku myślałem, że coś jest, coś się stało złego, że to było złe doświadczenie, ale potem okazało się, że to, czego mnie to nauczyło, to jestem wdzięczny od lat do dzisiaj, nie?
Mm.
Więc takie praktyczne podejście do tego, że niekiedy mm, takiego nau- nauki odpuszczenia sterów, nie? Że my jako ludzie nie do końca wiemy, co Bóg ma w planach i poddać się po prostu temu.
Mhm. Zaufać mu, nie?
No.
To jest takie fajne.
Tak.
E, dlatego próbując e, znaleźć w nim taki pokój, a bo nie zawsze to jest takie proste, co zresztą będziemy widzieć później na podróży, e, podczas podróży Izraela, ale jednak możemy starać się mm, znajdywać w Bogu takie oparcie, taki, taki pokój.
Mm.
Do tego Was zachęcamy i niech to będzie taką, taką prośbą podczas Waszych modlitw, na które teraz macie trzydzieści sekund.
Drogi Boże, jesteśmy Ci bardzo wdzięczni za to, że Ty prowadzisz nas w naszym życiu i często nie jesteśmy świadomi nawet, od jakich trudnych rzeczy nas uchraniasz. Chcielibyśmy prosić Cię, aby mimo tego, że możemy próbować budować w sobie świadomość Twojej opieki, to abyśmy też mogli odnajdywać w Tobie wsparcie w tym, co przechodzimy, bo nie zawsze to jest łatwe mimo wszystko, że to jest też jakaś tam droga, którą Ty nas prowadzisz. To nie zawsze wszystko jest proste i łatwe. Dlatego proszę o Twoje wsparcie, o ingerencję Twojego Ducha Świętego, ale też proszę Cię, abyś inspirował nas do takiego zaufania Tobie, abyśmy mogli szukać w Tobie ratunku. Proszę Cię o to i chciałbym równocześnie oddawać tak mnie i Kubę, jak i wszystkich słuchaczy oglądających w Twoje ręce, abyś Ty błogosławił w naszej drodze, abyśmy mogli wspólnie spotkać się już niedługo w Twoim Królestwie. Amen.
Amen.
Dziękujemy Wam. Będziemy się widzieć jutro, kiedy będziemy kontynuować podróż Izraela.
Bardzo serdecznie.
Za niedługo będzie punkt, może nie tyle co kulminacyjny, co bardzo trudny, więc trzeba będzie troszkę zdecydowanie.
Tak. Ale na pewno ekscytujący.
Więc nie może Was to ominąć. Pamiętajcie, żeby kliknąć dzwoneczek, żeby jutro powiadomienia odbiło się na waszych, w waszym centrum powiadomień i byście mogli posłuchać znowu naszej rozmowy.
Ding.
Trzymajcie się.
Cześć, z Bogiem.